Słuchajcie, usiadłem sobie jeszcze na chwileczkę do tego radia samochodowego, bo tutaj klient zgłosił, że nie działa dotyk i teraz tak, uznałem, bo już miałem sobie go, widzicie, już sobie go zacząłem tutaj rozkręcać i uznałem, że najlepiej będzie obejrzeć ten panel tutaj i ja sobie go odkręcę, z tej strony się odkręca trzy śruby i z tamtej chyba też jest trzy śruby i cały ten mechanizm odejdzie od tego panelu i wtedy tam są te tasiemki, które tu widzimy. Ale zanim to zrobię, to jutro sobie podłączę pod zasilanie, bo ja muszę zobaczyć ten efekt. Jaki to jest, jak to wygląda i czy faktycznie w każdym miejscu ten dotyk nie działa, czy całościowo. Bo może być tak, że któraś tutaj się taśma poluzowała i nie łączy i to może być właściwie problem. Niekoniecznie uszkodzenie ekranu dotykowego. Więc no, trzeba szukać na początku takich najprostszych.